Ojciec Pio zastanawia się, czy Pan Bóg może nam wysłać Szymona Cyrenejczyka. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony Salve Maria. Po to jest kanał, abyśmy poznali Ojca Pio, takiego jakim on jest. Bóg nie może przysłać mi jakiegoś Szymona Cyrenejczyka. Ale powinienem pełnić wolę Boga, jeśli tylko będę mu się podobał, to cała reszta nie liczy się. Ciekawe. Więc właśnie Pan Bóg nie może nam wysłać Szymona Cyrenejczyka. Jakby nam pozostawia to cierpienie, ale nam wysyła zawsze łaskę Bożą. Wysyła nam łaskę Bożą i o łasce Bożej można praktykować cnoty. Bez łaski Bożej jest to strasznie trudne, wręcz praktycznie niemożliwe. W teorii możliwe, w praktyce bardzo ciężkie, ale właśnie powinienem, Pan Bóg nie może przysłać mi jakiegoś Szymona Cyrenejczyka, ale powinienem pełnić wolę Boga. Ciekawe, właśnie pełnić wolę Bożą. To, co Pan Bóg ode mnie chce. Pan Bóg jest Bogiem osobowym właśnie. Przyszedł nawet na ziemię, przyszedł nam pokazać, że jest możliwe e, praktykować przykazanie. Jest możliwe to pełnić to doskonale. Jeżeli właśnie się zastanawiam, pełnić wolę Bożą, a więc pełnić coś wysokiego, wspaniałego, wzniosłego. Ale powinienem pełnić wolę Boga i jeśli tylko będę mu się podobał, to cała reszta nie liczy się. Cała reszta nie liczy się, jeżeli pełnimy wolę Bożą. Jeżeli znosimy te cierpienia, w porównaniu do cierpień Pana Jezusa, one były, są bardzo drobne często. Są nieporównywalne, a też pełniąc wolę Bożą, idziemy do nieba prosto. Prosto do nieba. Wielu świętych prosiło, modliło się o pełnienie woli Bożej. Patrzmy, jak ile cierpieli. Ojciec Pio. Nie wystarczyło, że znosił stygmaty. Nie wystarczyło, że miał mistyczne cierpienia. Stygmaty, stygmaty cierpiał każdego dnia. Wręcz on cierpiał krzyżowanie podczas każdej mszy. Podczas każdej mszy cierpiał krzyżowanie codziennie. Więc, a pragnął iść na tą mszę. Pragnął iść właśnie. Chciał wyjednywać łaski. Widzisz, w ogóle miał inną perspektywę właśnie. Właśnie pełnienia woli Bożej. To, co ode mnie chce Bóg. A więc właśnie widzisz, jak on pełnić wolę Bożą, to jest też właśnie współpracować z Panem Bogiem. To jest pełnić wolę jakiejś osoby. Osoba może mieć wolę. Więc widzisz, że zaczyna mieć piękną taką relację osobową z Panem Bogiem. Wtedy o wiele łatwiej jest znosić cierpienie, o wiele łatwiej jest to robić. To cała reszta nie liczy się. Będę mu się podobał.
Albo powinienem pełnić wolę Bogu, jeśli tylko będę mu się podobał, to cała reszta nie liczy się. A więc ciekawe właśnie, jak ważne jest pragnąć właśnie podobać się Panu Bogu. Widzisz? On niczego więcej wtedy się nie liczy. Nic, to, nic inne rzeczy wtedy się nie liczą, tylko tego właśnie, czego ode mnie chce Bóg. Ciekawe. Pomódlmy się za siebie, abyśmy pełnili tą wolę Bożą, abyśmy pragnęli, no jak ojciec Pio, iść jego śladami. Samaria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.